Dziś pijemy wino Bicicleta, szczep Cabernet Sauvignon, wino chilijskie, 2019 rocznik, e, Limited Edition, E, producent CONO SUR, e, kapsel, nakrętka. Wino 13,5% alkoholu, kupione w normalnej dystrybucji, prawie w każdym sklepie to dostaniecie. Barwa bardzo, bardzo ciemna. Zapowiada się, że dojrzałe owoce, intensywne. Zapach jest, ale
No jest jakiś taki, nie?
trochę lekko dziwny.
Dziwny.
Chciałam powiedzieć, że rutinoskopina, ale to nieprawda.
Dębowy, dębowy zapach.
A wąchałaś?
Dębowy zapach.
Mhm, tak.
Takie może trochę czuć y,
Smak może
Ale wiesz co, to się wietrzy.
be, be, beczkę.
Poczekaj, poczekaj.
Wino jest lekko schłodzone, a więc trochę trudniej nam coś wyłapać z niego.
Nie, nie, to się już wietrzy.
No to jest z lodówki, tak? Bardzo dobrze.
Nie no, ale teraz. Dobra, ale smak lepiej.
Tak.
Znaczy łatwiej, tak?
Ale już zapachu nie ma. Mhm.
Tak, no,
Jak to nie ma?
No nie tego, co było na początku, z jakim uderzeniem.
Czyli co, też lasem trochę? Jakby?
Trudno mi powiedzieć, czym to.
Beczka.
Znaczy beczka, w smaku beczka ewidentna jest.
mm, no.
A w zapachu? Nie wiem, co to.
Nie no, w smaku mega ta taniczne, naprawdę.
Tak, bardzo
Dużo beczki, dużo
Mm, Tak.
A w zapachu?
tanin. Rzeczywiście tej, nie wiem, dziwne jest, ale to
Ja nie wiem, co.
mało intensywne. No, jest chłodzone, ciężko.
Mhm.
No trudno, trudno określić, kurczę, byś.
Skoncentrujmy się na smaku. Trochę lekko lasem jakby, ale jakimiś ciemnymi owocami, ale to bardzo delikatnie.
O, taniczność jest.
Także skoncentrujmy się na smaku.
Powiem Ci, że trudne wino.
Czemu?
Bo takie mocne jakieś korzenie, tak?
Mhm.
Przyprawy. Mm, Na pewno dużo tabaki, tak? Takiego siodła typowego skóry. Mm.
No beczki, dużo jest.
Dużo beczki.
Jak ktoś lubi mega taniczne wino, takie
Nie wiem, jakieś takie...
I pieprz, no nie?
beczkowe,
To takie
Tak, i pieprz, właśnie
pieprz, ale, ale
korzenne.
przyprawy jakieś...
na samym końcu te przy, przyprawy jak najbardziej.
Mhm.
Nie jest złe, tylko że takie...
Jakie?
Lubić.
Takie męskie. Takie cygaro do tego i wiesz, kowbój na siodle.
Mhm.
Słodyczy nie ma, nie?
Nie.
Raczej
Nie. Nie, słodyczy zero. Praktycznie w cukier w ogóle nie idzie.
zero.
Czy na pewno to wytrawne. E,
I mega taniczne.
Mhm.
No przede wszystkim ta beczka, taniczność taka w język wchodzi, wytrawność. No i gdzieś ja czuję jakiś taki las trochę, owoc lasu, przyprawy.
No ja taką właśnie pieprz, cynamon, kardamon, przyprawy.
No.
Mhm. I śliwka wędzona.
O, no, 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 no. Może to jakiś sztandarowe pod zamówienie właśnie tych wszystkich, takiego całego przemysłu skórzanego to dla nich. Bo to ma sens, no.
Nie no, tak mi wyszło, tak jest. Znaczy bicicleta to bardzo popularne wino, tam oni mają dużo szczepów i przeważnie są dobre. No chilijskie są takie.
Znaczy ono nie jest złe, ono jest fajne, tylko takie, wiesz co, nie, to nawet nie to.
Tylko co, nie każdemu?
Ono jest takie po prostu specyficzne.
No ale jak na przykład ktoś Rioja lubi, to to będzie smakowało.
Mhm. Tak.
No to też jest takie bardzo intensywne, nie? Ogólnie. Dużo jest tego.
Tak, ale nie jest takie mocno skoncentrowane owocowo, że tak się
Dębowe.
Nie, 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 w ogóle tutaj mało owoców jest.
pije. Tu owoców nie ma za dużo. Właśnie więcej jest przypraw,
Korzeni,
korzeni, zdecydowanie,
skóry, tabaki.
mhm. niż owoców, tak.
Takie męskie wino, ale dla mnie smakuje.
Masz jakiś pierwiastek w sobie?
Męskości?
Nie, ale fajne, można pić, naprawdę jest okej.
Mhm, tak.
E, Nie jest złe. Jest do, dobre, pijalne.
Absolutnie.
Wiadomo, na pewno nie każdemu. Jeżeli ktoś spodziewa się jakiegoś właśnie wybuchu owocowości, jakiegoś takiego ulepka, nie, to nie, to tutaj odwrotnie.
Świeżości, lekkości.
E, W cukier na pewno nie idzie, ale
Mhm.
Nie, nie.
kwasowość też chyba nie.
Też nie.
Też nie. Takie dobre mi stonowane.
Kwasowość też nie idzie. Jest taki na końcu pikantny, wiesz, posmak.
Mhm.
Mhm.
No dobra. To co byś powiedziała?
Ale czemu ja?
Bo ty zawsze ładnie tak zaczynasz, a jeszcze nie wiem.
W sensie ocena?
Nie, czy mi smakuje?
Tak, smakuje mi.
Mi też smakuje.
Mi też smakuje.
Ale do tego powinnam zapalić cygaro, jeżeli bym paliła.
Aha.
Mieć kowbojki nogi na stół.
Aha.
Jakbym miała?
Jakbym miała. No dobra, mam.
Okej.
Mm. I kapelusz kowbojski.
Znajdzie się.
Jak się poszuka, to się znajdzie. Czyli co, taka Am- Ameryka taka.
Czyli dużo skóry. Taka Ameryka albo właśnie całe konsorcjum, która wyprawia właśnie skóry paski, siodła.
Mhm.
Ale jakby jak najbardziej mój klimat.
No dobrze. To co dajesz?
Tak pod siódemkę, sześć i pół. Siedem. Siedem. Dam siedem. Bo to nie jest...
Jak?
y, Ono jest specyficzne, ale fajne.
No, ja też myślałem o siódemce. No bo jest jakieś takie.
Mhm.
Mhm, tak.
Inne niż wszystkie.
Mhm.
A,
No inne jest.
ostatnio dużo białego pijemy, to może dlatego.
No, dlatego, że jest lato, no.
Um, ale siódemkę dam.
No, też siedem. Tak.
To wszyscy siedem.
War, warto jest
Tak.
Jacy my ostatnio jesteśmy zgodni.
siódemki.
Siedem.
Także siódemeczka y, polecamy, jeżeli ktoś y, nie spodziewa się czego.
Mhm.
Lubi się zaskakiwać, bo to taka niespodzianka, naprawdę.
Okej.
Ale miło.
Taka wiązanka, taka korzenno
Tak, to prawda, miła.
Mhm.
przyprawowa, beczkowa.
Mhm.
Także jak coś, czy ktoś czegoś takiego oczekuje, to polecamy.
Znaczy, może nie tyle oczekuję, ale niech się zaskoczy, tak? To jest taka fajna niespodzianka.
No dobra, czyli my polecamy u nas siódemeczka całkiem przyzwoicie.